Baczność! W stronę sztandaru patrz. Sztandar Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
Po hymnie spocznij. Panie i panowie, mam zaszczyt powitać Państwa w progach naszej szkoły. W dniu dzisiejszym odbędzie się pasowanie na ucznia. Witam przybyłych gości. Panią dyrektor Krystynę Wójcik-Wiśniewską, przedstawiciela Rady Rodziców panią Martę Wardowską, wszystkich rodziców, dziadków, nauczycieli, a przede wszystkim najmłodszych uczestników dzisiejszej uroczystości, uczniów klas pierwszych. Niech ten dzień będzie dla Was wielkim przeżyciem i radosną chwilą. Proszę o zabranie głosu panią dyrektor Krystynę Wójcik-Wiśniewską.
Dzień dobry, witam serdecznie w tym szczególnym dniu. Tak jak pani prezydent powiedziała, rodziców, dziadków, krewnych, znajomych, przyjaciół, nauczycieli, pracowników administracji, obsługi, dzieci, szczególnie uczniów klas pierwszych. Dzisiaj obchodzimy kolejną rocznicę uchwalenia pierwszego Ministerstwa Edukacji Narodowej. W tym dniu obchodzimy święto wszystkich pracowników szkoły i wszystkich osób związanych ze szkołą. Jest mi niezmiernie miło, że w tym dniu również panie wychowawczynie klas pierwszych zaproponowały, aby po raz kolejny przyjąć do społeczności szkolnej uczniów klas pierwszych. W dniu dzisiejszym jest to siedemdziesiąt pięć osób.
Jest nas dużo. Jesteśmy bardzo zgraną grupą, bo jak widać licznie przybyłych rodziców, bardzo nas to wszystko cieszy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za dotychczasową pracę i życzę satysfakcji z przyszłych przedsięwzięć, przyszłych działań, ze wszystkiego, co przyniesie radość w życiu zawodowym, a także prywatnie zdrowia, pomyślności, szczęścia. Bo jeżeli człowiek jest wolny od trosk, może poświęcać się dla innych, może swoim życiem wspierać życie innych. Tego wszystkiego życzę wszystkim pracownikom Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku. Dziękuję. Korzystając z okazji, że jest Pani Przewodnicząca Rady Rodziców, czyli pierwszy rodzic naszej szkoły, chciałabym zaprosić również do zabrania głosu. Bardzo proszę, Pani Marto.
Dzień dobry Państwu. Miło mi powitać wszystkich zgromadzonych tutaj w tym wyjątkowym dniu. Witam Panią Dyrektor, grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły, przedszkola oraz tu nas zebranych. W imieniu wszystkich rodziców chciałabym podziękować wszystkim wymienionym przed chwilą osobom za codzienną pracę, poświęcenie i serce wkładane każdego dnia w wychowywanie naszych obecnych, jakże trudnych czasach potrzebni są ludzie, którzy chcą i potrafią dzielić się swoją pasją, zainteresowaniem i wiedzą. W dzisiejszym dniu nie możemy również zapomnieć o osobach, które pracowały, a które e, poświęciły pracę na rzecz szkoły. Dzisiaj e, również życzę tym najmłodszym beneficjentom, aby każdy dzień w szkole był miły, przyjazny, a nauka dawała im wiele satysfakcji. Te symboliczne kwiaty chciałabym wręczyć na ręce pani dyrektor Krystyny Wójcik-Wiśniewskiej. Dziękuję.
Mówiłam o wyróżnieniach. Chciałabym teraz odczytać listę nauczycieli, pracowników szkoły wyróżnionych różnymi nagrodami z okazji Dnia Edukacji Narodowej. I tak do nagrody wójta gminy Kurzętnik zaproponowałam panią Marzennę Seroczyńską, panią Annę Grenasiuk, panią Alinę Kowalczyk, pana Jana Potomskiego i panią Jolantę Pietruszyńską. Nagrody zostaną wręczone przez pana wójta przy okazji uroczystości gminnej, ale brawa i serdeczne podziękowania dla nauczycieli wyróżnionych nagrodą wójta.
Natomiast nagrodę dyrektora dzisiaj otrzymają następujący nauczyciele, których proszę o wystąpienie. Pani Elżbieta Adamska, pani Elżbieta Pruś, pani Lucyna Kotowicz-Kąkolewska, pani Irena Dąbrowska, pani Emilia Skocka, pan Jacek Rydel, pan Marek Dziekoński i pani Małgorzata Szynaka. Bardzo proszę wyróżnionych nauczycieli o wystąpienie do odbioru nagród. Również chciałabym zaprosić pracowników administracji obsługi po odbiór nagród. I tak zapraszam panią Barbarę Miecznikowską, panią Hannę Bartnicką, panią Martę Szwechowicz, pana Piotra Bartnickiego, panią Ewę Hubę, panią Elżbietę Koniewską, panią Danutę Bartkowską i panią Izabelę Serokę. Bardzo proszę wyczytane osoby do odbioru nagród. Jeszcze nadmienię taką rzecz, bardzo ważną. Stanę bokiem. Nie wiem, czy wszyscy Państwo się orientują, pani Hanna Bartnicka pełni funkcję u nas głównej księgowej, pilnuje finansów i również daje na wydatki. Za rzetelną, sumienną pracę na rzecz naszej szkoły została wyróżniona Medalem Edukacji Narodowej. Ten medal w późniejszym terminie również zostanie wręczony. Gratulacje.
Zapraszam kolejnych pracowników. Proszę pana Tadeusza Siegmunta, panią Elżbietę Lesińską, panią Urszulę Studnik, panią Annę Jankowską, panią Barbarę Ferkowską, panią Bożenę Weisgerber, panią Teresę Markiewicz, panią Bożenę Kłosowską, panią Małgorzatę Truszczyńską. Zapraszam serdecznie po odbiór nagród.
W imieniu całej społeczności uczniowskiej Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku w uroczystym Dniu Edukacji Narodowej wszystkim pedagogom oraz pracownikom oświaty, czynnym i przebywającym na zasłużonej emeryturze składamy bukiet serdecznych życzeń. Życzymy życiowej mądrości, radości tworzenia, spotkania wielu wspaniałych ludzi, zachowania pogody ducha, wszelkiego powodzenia i pełnej realizacji marzeń. A teraz zapraszamy na część artystyczną. Raz, raz, raz. Raz, raz.
Król Ołówkos wraz z małżonką.
Jestem król Ołówko straszliwy, król nikczemny i zjadliwy. Wszystkim dęba stają włosy, bo gorszy jestem od osy.
Ja jestem Ołówkowa żona i nie jestem przerażona, bo znam dobrze męża mego, serca iście gołębiego.
Mój gwardzisto, co dziś w planie?
O mój panie, stoi tutaj małych dzieci cała zgraja, która do naszego królestwa należeć by chciała.
Co, dziateczki, chciałoby się do szkółeczki?
A czy wy wiecie, że tutaj trzeba się uczyć w berbecie?
A zatem zobaczymy, czy sprostacie zadaniom, by uzyskać ucznia miano. Gwardziści, oto zadania, które wykonać mają te szkraby, aby uczniami mogli być zwani.
Oto zadanie trudnie niesłychane. Czy wiersze jakieś znacie? Zaraz się okaże. Przystępujemy do próby recytacji.
My
Na. Pilnu.
Nasz.
Pięknie recytujecie i ja wierzę, że w szkole będzie wam wspaniale.
Ogłaszam wszem i wobec, że próba recytacji wypadła pomyślnie. Przystępujemy do próby śpiewu.
Muzyka to moja ulubiona dziedzina sztuki. Zachwyciła mnie wasza piosenka. Byliście wspaniali.
Próba śpiewu została przyjęta przez majestat królewski.
Gwardziści, przejdźmy do kolejnych zadań. Myślę, że tym razem tak prosto i łatwo nie będzie.
A teraz każda z klas musi rozwiązać zadanie matematyczne. Uwaga uczniowie klasy pierwszej A. Zadanie dla Was. Kubuś Puchatek ma w swojej spiżarni trzy słoiki miodu. Od prosiaczka dostał jeszcze jeden słoik miodu. Ile słoików miodu ma teraz Puchatek? Pięknie.
Uwaga, klasa pierwsza B. Zadanie dla Was. Pszczółka Maja zebrała rano nektar z dwóch kwiatków. Wieczorem zebrała nektar jeszcze z dwóch kwiatków. Z ilu kwiatków pszczółka Maja zebrała nektar? Brawo!
Klasa pierwsza C. Smerf Pracuś zbudował dwa wiatraczki czerwone i jeden niebieski. Ile wiatraczków zbudował Smerf Pracuś?
Widzisz, mój drogi mężu, jak pięknie te dzieci odpowiadają i jak wielu przyjaciół już między sobą mają.
Gwardziści, myślę, że przyszedł czas na zagadki.
Uwaga, klasa pierwsza A. Zagadka dla was. Zagadka łatwa, każdy to przyzna. Jak się nazywa nasza ojczyzna? Dobrze. Uwaga, klasa pierwsza B. Największa rzeka w Polsce to? Brawo. Uwaga, uwaga, klasa pierwsza C. Jego dźwięk wesoły wzywa nas do szkoły. Brawo!
Mości królowo, turniej zakończony. Czy te maluchy mogą już zostać prawdziwymi uczniami?
Hmm. Uważam, że tak, mości królu.
W takim razie proszę panią dyrektor o dokonanie, o dokonanie aktu pasowania na ucznia.
Dzisiaj moment uroczystości. Do ślubowania. My, uczniowie klas pierwszych, uroczyście ślubujemy wypełniać sumiennie obowiązki ucznia. Uczyć się pilnie, być dobrym kolegą. Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły oraz domu rodzinnego. Przynosić dumę rodzicom i nauczycielom. Swoim zachowaniem i nauką sprawiać innym radość. Na sztandar szkoły. Dziękuję. Po ślubowaniu spocznij.
Do tradycji władz gminy Kurzętnik należy uczestniczenie w uroczystościach szkolnych. Jeszcze raz dziękuję bardzo serdecznie, że pani kierownik Wydziału Oświaty przybyła na naszą uroczystość. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry wszystkim. Chciałam przeprosić, że za spóźnienie, ale byłam w szkole w Dereszewie na godzinę ósmą, także jeszcze kawałeczek drogi było, także jeszcze raz przepraszam. I chciałam złożyć całemu gronu pedagogicznemu, pracowników obsługi, administracji najlepsze życzenia, bo cała społeczność, nauczyciele i obsługa, to cała społeczność wychowuje dzieci, młodzież i bym chciała w tym Z tej okazji życzyć Wam naprawdę wszystkiego dobrego, bo trud nauczyciela to naprawdę jest ciężkie. Pracuję z Wami już dwadzieścia pięć lat, to wiem, jaki musicie trud włożyć, żeby ta młodzież zrozumiała, wyszła i pracowała na wynik szkoły, bo po wynikach szkoły są, jest oceniana szkoła, oceniani są nauczyciele, uczniowie właśnie po egzaminach, po sprawdzianach i wtedy wychodzi to w świat. Także właśnie pragnę, żebyście zdobywali jak najlepsze wyniki, a maluchom życzę, żebyście uczyli, zdobywali wiedzę. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego i na ręce pani dyrektor złożę wiązankę z, właśnie z tymi życzeniami. A maluchom, choć y, przepis zabrania słodyczy w szkole, tak, ale, ale jest, właśnie mówię, mówię, że jest święto, także raz złamię przepis i wręczę na ręce wychowawczyń ten skromny upominek, także dzisiaj mogą jeść, a jutro już nie.
Ale nie w święto.
Także jutro obiad bez soli i bez słodyczy. Wszystkiego dobrego.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Do hymnu szkoły.
Chcemy wiedzieć, chcemy umieć, poznać, pojąć i zrozumieć. Chcemy zgłębiać tajemnice.
Sztandar Zespołu Szkół imienia Władysława Jagiełły w Kurzętniku wyprowadzić.